Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym opowiedzieć o objawach nerwicy. W nerwicy lękowej czuje się lęk, stres, napięcie. <clears throat> Ja to czułam odkąd pamiętam, od wczesnego dzieciństwa. Gdzieś tak od piątej klasy podstawowej czerwieniłam się i wstydziłam się tego, że ciągle się czerwienię i bałam się tego, że się zaczerwienię. Z tego napięcia chyba. Wstydziłam się bardziej koleżanek niż kolegów, nie, nie odzywałam się prawie do kolegów. Miałam wrażenie, że mnie nie ma. Mało się odzywałam. Bałam się okazywać emocje, raczej chowałam je, w, raczej chowałam je do środka i przez to czułam się bardziej w środku. Te, te, dlatego czułam takie jakby oddzielenie ciała od umysłu. Gdzieś w siódmej klasie szkoły podstawowej zaczęły się takie migreny, bóle głowy ciężkie. Strasznie trudno je było wytrzymać. Bałam się również przechodzić o, obok grupy osób i wtedy zawsze czułam się taka spięta, sztuczna, nie czułam przyjemności i koło grupy osób czułam się taka spięta, że ciężko było przechodzić koło grup, koło takich grup. No to takie kilka takich objawów nerwicy lękowej podałam. Jeszcze chciałabym poruszyć temat tego, dlaczego lekarze zamiast na nerwicę lękową leczyli mnie na schizofrenię. Zacznę od tego, że chorzy na, na nerwicę źle się czują na neuroleptykach, na samych neuroleptykach. Muszą mieć jakieś antydepresanty i ja mam tą wenlafaksynę. Jak, jak się, ja jak się zaczynałam leczyć i mówiłam, że źle się czuję na neuroleptykach, to lekarze twierdzili, że, że mam urojenia na temat działania leków.
Mm. Do rodziny lekarze mówili, że ja, że ja mam te zaburzenia schizotypowe, a potem schizofrenię. Mimo że nie miałam takich objawów jak omamy, głosu, głosy, halucynacje, normalnie w nocy spałam. I a, y, y, kiedy miałam dziewiętnaście lat, trafiłam y, pierwszy raz do szpitala y, i wtedy lekarze mówili do rodziny, że, y, że w porę trafiłam, zanim się rozchorowałam na tą schizofrenię. To tak jakby oni tak ocenili mnie, że ja się rozchoruję na tą schizofrenię, jakbym po prostu jakby ktoś y, y, nie badając y, płci dziecka w ciąży wiedział, że to będzie chłopiec. Y, y, I mówili, że właśnie, że, że rodzina dobrze, że zareagowała, y, że póki wcześniej, y, póki jest wcześniej, to że lepiej leczyć na samym początku. Y, Jednak ta nerwica postępowała u mnie, y, ja mówiłam właśnie, że od dziecka, ale w wieku dziewiętnastu lat nerwica u mnie postępowała. To jest też poważna choroba. I wtedy zapomniałam, że chodzę do szkoły, byłam taka trochę oderwana od rzeczywistości, obcięłam na krótko włosy. Jednak nie sądzę, żeby z nerwi-, żebym z nerwicy dostała schizofrenię, czyli wszystkie te objawy, nie biorąc tych neuroleptyków w ogóle, bo wydaje mi się, że nie może się, z-, może, może, ale wydaje mi się, że z mojej nerwicy schizofrenia by się nie zrobiła, tak jak z tortu piernik. Yy. Aha, jak wyszłam ze szpitala, to, yy, to yy, udałam się też do innych yy, psychiatrów i tam po prostu różnie reagowali. Jedni mi dawali, yy, była taka doktorka, która mi dała taki lek jak Mobemid i on jest właśnie, on jest właśnie na, na takie różne lęki, ale ten lek mi w ogóle nie odpowiadał. A, a gdy byłam jeszcze u innego lekarza, to pytał się, jakie leki zażywałam w szpitalu. Mówiłam, że neuroleptyki, to po prostu się zaśmiał, że takie leki y, biorę. Y, a dał mi najsłabszy neuroleptyk, więc no... Y, I w ogóle lekarze trochę rozkładali ręce, bo nie wiedzieli, co mi jest. A mimo to mnie leczyli z Zalastą. Y, Ja też, ja też w pewnym momencie, jak przebywałam w tych szpitalach, zaczęłam pisać takie notatki, co czułam, jak się czułam od dziecka, jednak jakoś lekarze nigdy z tym o, o, ze mną nie rozmawiali, jakoś się tym nie interesowali. Tak jakby no już z góry skreślili to, że mogę mieć co innego, a że ja mam taką schizofrenię, która dopiero nastąpi. No i tak się stało, bo jak zaczęłam brać neuroleptyki, to tak jak kiedyś mówiłam, stałam się coraz bardziej pobudzona, a później jak wyszłam kolejny raz ze szpitala i brałam dwa i pół roku klozapol i go odstawiłam, to pojawiły się te urojenia. I wtedy już musiałam brać te neuroleptyki. Już nie było tak, że wychodziłam ze szpitala i sobie rzucałam te leki, tylko no już od około dziesięciu lat biorę te neuroleptyki. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam ponownie.